Uciekinierka, odcinek 12. Wrócę za około godzinę. Dobrze, jeszcze tylko pójdę po auto i zaraz wracam. Pamiętaj, masz nikomu niczemu nie mówić. Lelelele, i tak powiem wszystkim. Chyba nie zapomniałeś o naszej umowie. Powrocie do domu. Jak było, Nate? Pocznij, to był ciężki tydzień. Ech, no nie powiem, żeby był taki ciężki. Byliśmy na rybach. Z tą okropną Oliwią. Ech, nie przejmuj się, Daniel. Też bym tak zareagowała, gdyby się okazało, że no, wiesz. Tak, ja już pójdę. Mamo, chcę z tobą potem porozmawiać. Ale masz mi ufać, okej? Hej! Myślałem, że pogodził się z faktem, że już z tobą nie jestem. Wszystkiego da się przyzwyczaić, Daniel. Mam nadzieję. Co u ciebie, Emma? Dobrze, dzisiaj mam zamiar odwiedzić Olę. Ona niedługo jedzie na wakacje. Chciałabym dać jej ciasto, które upiekłam. Dobry pomysł, może ja też pojadę. Nie, nie musisz się fatygować. Poradzę sobie. Mam nadzieję. Już lecę, pa. Pa. Ciekawe, czego chciał Nate. Pójdę sprawdzić. O czym chciałeś pogadać? O tej całej Oliwii. Synku, synku, musisz to zaakceptować, że nie jestem już z tatą. Nie o to chodzi. Ona mi grozi cały czas. Cały czas mi groziła. Wiem, że ty mi nie wierzysz, ale no spróbuj mi uwierzyć. Postaw się w mojej sytuacji. To niemożliwe. Ona na pewno by czegoś takiego nie zrobiła. Zmyślasz, żebym tylko była z tatą znowu. Te czasy już nie wrócą. Czy ty tego nie zrozumiesz? Naprawdę. Ty też mnie nie rozumiesz. Nikt mnie nie rozumie. Może lepiej wyjdę z domu i przemyślę sobie to wszystko. I ty masz tu zostać. Nigdzie nie idź. Nate! Nate? Nate! Gdzie jesteś? Pewnie pobiegł w tamtą stronę. Nate! Ech, myślał, że ja o niczym się nie dowiem. Przecież nie nadaremno zamontowałam podsłuch w jego telefonie, kiedy tu był. <laughs> Tylko ustalić, kiedy kolejna wizyta i dogadać się z... Ach, dobra, zadzwonię do niej. Halo? Hej. Mam dla ciebie pewną propozycję. Tak, to jest chłopak. 7 lat.
A bo ja wiem. Mhm. Okej. A, zadzwonię do ciebie potem. Okej. Pa. I po sprawie. No, jeszcze tylko kilka rzeczy muszę zrobić. Po powrocie Daniela. Ja już jestem, jak tam? Dobrze, a kiedy kolejna wizyta Daniela, znaczy Nate'a? Nie wiem. Jeszcze tego nie ustalałem z Emmą, ale postaram się to ustalić. A może wskoczymy na chwilę do Grand Hotelu, do Stefanii, do brata Emmy. Jakiego znowu brata Emmy? Wiesz, zarezerwowalibyśmy sobie hotel. Byłoby, no, całkiem dobrze. A, no tak. <laughs> Aha, bardzo mądra wypowiedź. Nie musielibyśmy gotować obiadu. Przekonałeś mnie, pakuj walizki i jedziemy. Cieszę się, że przyszłaś, ciociu. O czym chciałaś pogadać? Ola, wydaje mi się czasem, że jestem złą matką, albo po prostu, że moje życie się jakoś nie układa. Ciociu, nie mów tak! Przecież wszystko jest dobrze. Ale dzisiaj pokłóciłam się z Nate'em. Wyszedł z domu i nie wiem, gdzie poszedł. O, co się pokłóciliście? Gadywał głupstwa o tej Oliwii, wiesz której. Mnie nieraz ją widziałaś. Tej, co teraz jest z Danielem. Wydaje mi się, że on jej nie akceptuje. Mówił, że ona go jakoś tak, no, jakby to powiedzieć, że ona... Ty nie umiesz powiedzieć tego, co chcesz powiedzieć, albo po prostu zapomniałeś. A wy i tak wiecie, o co chodzi, to nawet nie będę pokazywać tej sceny. No to może pogadaj z nim. No wiesz, dziecku trzeba ufać. Dlaczego mu nie wierzysz? Z dzieckiem bym nie wymyślał, bo chciałby, żebym znowu była z Danielem. Ale to tak nie działa, ciociu. No. Powinnaś zaufać synowi. Może powinnaś pogadać z Danielem, czy on tam miał na oku to, co Oliwia tam z nim gadała i w ogóle. No wiesz, ona też nie ma przy sobą dobrych stosunków. Nienawidzę się z Oliwią. To ona zawsze chciała z Danielem być, no i jej się udało. Cieszę się z jej szczęścia, ale no ona nie przepada za mną. Nadal myślę, że powinnaś pogadać z Danielem oraz z Nate'em. Dziękuję, Ola, na pewno tak zrobię. Koniec. Długo będzie Lego Friends. Tak jak mówiłam poprzednio, jeszcze wcześniej oraz jeszcze wcześniej, ale tak, niedługo będzie Lego Friends. Ale że dzisiaj nagrałem dla was uciekinierkę, no to postaram się w najbliższym czasie nagrać również, no, Lego Friends. Bo mam pomysł na dwa odcinki. A ja już się z wami żegnam, do następnego odcinka i pa pa!